Witam serdecznie, z tej strony Pioter Gamer. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić strój bez rąk. Strzelcie suba, łapkę w górę. No i co? Lecimy do glitcha. Na początku musimy mieć strój śmieciarza. Właśnie ten strój, co widzimy, pokażę wam w najbliższych odcinkach, więc strzelcie suba. W byle jakim sklepie właśnie idziemy do kasjerki, wybieramy strój, napady na kasyno. Jest zakładka śmieciarze, musimy wykonać jakąś misję na napad. Idziemy z tym strojem, bierzemy numer 16, tam jest, zaraz zobaczymy, bez topu i po prostu mamy niewidzialne ręce. I tyle. Można sobie zmienić spodnie, wszystko. Jeden minus jest ten, że nie możemy tutaj nałożyć joggerów, więc słabiutko. Ale maski, kask z jakąś maską na pewno będzie dobry. Więc jeśli chcecie zobaczyć właśnie taki ficik, to po prostu pojawi się na kanale w najbliższym czasie, bo planuję porobić trochę tych stroi, żebyście zobaczyli, jak one wyglądają. I jutro wleci kolejny film, jak zrobić rurkę w 2 minuty lub tam minuta, szybki glitch, tak samo jak tutaj. Widzicie, to nie znika, więc strzelcie suba, łapkę w górę i siema.
Better without you, right? Thought I found you on the darkest night. Could've shown you what a red carpet's like. Rode up on a dark horse, the darkest night. And the girls flowing like water now. Wanna give 'em.